Ja pierdzielę. Baśka, odbierz szybko, proszę cię, Basiu, bo ja nie mam za dużo czasu. Ja nie mogę, tak jak zwykle, pewnie siedzi na tronie, na białym koniu, po prostu z berłem w ręku i... Baśka, jesteś? Słuchaj, jaka akcja, słuchaj, nawet nie wiesz, co się stało, słuchaj. Ja teraz żyję normalnie, wiesz, życie mojej sąsiadki. <laughs> Bardzo mi się dobrze patrzy przez okno, wielkie okna, słuchaj, wszystko jest elegancko. Słuchaj, ona, pamiętasz, jak ona wyrzuciła tego chłopa przez drzwi, także normalnie na schodach leciał i kwiatki za nim rzuciła na te walentynki, to tak się pokłócili, że nawet szpilką w nią rzucił i normalnie tutaj miał takie oko, że ja pierdzielę, że prawie trafiła w czoko. <laughs> Pamiętasz? Słuchaj, wiesz, że on z powrotem do niej przyjeżdża? Słuchaj, Baśka, ja tam się wszystkiego dowiedziałam, słuchaj, ja do niej poszłam z winem, napiła się ona tego wina, ja udawałam, że pije, nie? A ona, słuchaj, jak zaczęła peplać jęzorem, normalnie strzelała z dupy, jak na komisariacie, słuchaj, normalnie ona by mogła być świadkiem, słuchaj, ona mi wszystko powiedziała, słuchaj. No i wyobraź sobie taką sytuację, że ten jej chłop, dlatego zerwała, dlatego go wyrzuciła, ale słuchaj, Baśka, wiesz, że ten jej chłop zaczął wyrywać ją przyjaciółkę? Zaczął wyrywać jej przyjaciółkę. Wyobraź sobie, że poznajesz chłopa i on do mnie, no bo wiadomo, że jestem atrakcyjniejsza i on mnie podrywa, to ja bym normalnie wzięła mu go za habety i normalnie łokieć, kolano, podłoga, łokieć, kolano, podłoga. Od razu bym ci powiedziała i koleś normalnie bagażnik i las. Ja to jestem taka przyjaciółka, a ona, słuchaj, ona powiedziała, że ta jej przyjaciółka, ona normalnie się wkręciła w ten związek. Oni byli ze sobą i ta przyjaciółka normalnie chciała jej wyrwać chłopa. Ja pierdzielę, Baśka, ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, że ja bym ci mogła wyrwać chłopa albo ty mi. Przecież my jesteśmy przyjaciółki do grobowej piaskownicy, ja nie mogę. A ja dalej ciągnęłam ten temat, ale głupio mi było zapytać, ja mówię, słuchaj, co ty z tym zrobisz, no bo to jest twoja przyjaciółka, wy się tak dobrze kumplowałyście, tak się koleżankowałyście, że ja kiedyś do was przyszłam, to normalnie to byłyście takie psiapsi, że ja myślałam, że ja z Baśką taka psiapsi nie jestem. Nie no, żartuję, Baśka, tylko takiej powiedziałam po prostu, żeby wiesz, żeby wiedziała, że taka ich wyłączyła więź, a ja bym wolała, żeby się trochę pogodziły, to tam by było takie ciśnienie, one by się tak kłóciły, ale może lepiej nie, może lepiej oszczędzić tą dziewczynę, ale słuchaj, ja się pytam, co ona dalej z tym zrobi, ona mówi nic, ona po prostu odpuszcza, niech oni sobie będą razem. Ja mówię, naprawdę, słuchaj, ja jestem fryzjerką i zróbmy to po fryzjerskiemu. Zaproś ich obydwoje do domu, rozgrzejemy tą lokówkę na 120 i wsadzamy im w dupę i niech się baziaki palą, niech się wszystko pali i będzie... Ua! Ojeju, jak ja bym się zemściła, słuchaj. Nie, ja mściwa nie jestem, ale wiesz, chciałabym zobaczyć, jak wiesz, jakie mają miny, nie? <laughs> Dobra, ten mój patent z tą lokówką to jest może trochę przesadzony, ale wiesz, ja tak patrzę pod kątem swojego zawodu, nie? <laughs> Że fajnie by było tak rozłożyć chłopa na łóżko i masz ty, cieciu malinowy. Było do mojej koleżanki zarywać, a jej to bym normalnie w gardło tą rozpaloną. Mówię, jejku, jak tu tak można, no swój swemu takie rzeczy robić, ja pierdzie, to normalnie. Baśka, ja nie wiem, co bym ci zrobiła, a zresztą ja bym ci jeszcze chyba zapłaciła za to, <laughs> za długi staż. <laughs> Dobra, Baśka, będę kończyć, słuchaj, bo ja znowu spóźniona do roboty, muszę lecieć, jeszcze muszę tam się popakować, jakie żarcie sobie zrobić i wiesz, będę lecieć, no to buzia pa, miłego dzionka ci życzę i pamiętaj, Baśka, my to jesteśmy takie forever do piaskownicy, że hajozyna. <laughs> No to pa, buziaczki, kocham cię, I love you, Basieńka. Miłego dnia, kochani, wam życzę. <laughs>